Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Wam roślinę, którą tak naprawdę możecie spotkać dzisiaj wszędzie. Na drogach, przy drogach, na łąkach, w Waszym ogrodzie. I mowa tutaj o mniszku lekarskim. Część osób uważa go za zwykły chwast, który przeszkadza im i niszczy piękną trawę w ich ogrodzie, ale niektórzy poznali się już na jego właściwościach i traktują go jako leczniczy skarb natury. Jakie ten niepozorny żółty kwiatek ma właściwości, kiedy i jak najlepiej go zbierać oraz czy rzeczywiście może pomóc nam w trawieniu, e, oczyszczaniu organizmu, czy nawet poprawi stan naszej skóry. E, Możecie zaparzyć sobie herbatkę, najlepiej z mniszka, i zaczynamy. No dobrze, to czym tak naprawdę jest mniszek lekarski? Mniszek lekarski, potocznie zwany często mleczem, należy do rodziny astrowatych i ma charakterystyczny żółty kolor. Kiedy już przekwita, zamienia się w dmuchawiec, więc myślę, że na pewno wiecie, jak on wygląda. Jednak nie stanowi on tylko i wyłącznie ozdoby łąki, czy to w postaci żółtego kwiatu, czy pięknego dmuchawca. Od wieków był wykorzystywany właśnie w medycynie ludowej i to zarówno w Europie, jak i w Azji czy Ameryce Północnej. Działa na wiele układów w naszym organizmie, w tym na moczowy, odpornościowy oraz oczywiście pokarmowy. To teraz przejdźmy do konkretnych właściwości zdrowotnych mniszka lekarskiego i zacznijmy od tego, że działa oczyszczająco i wspomaga pracę naszej wątroby. I chodzi tu głównie o to, że mniszek lekarski ma działanie żółciopędne. Oznacza to, że pomaga produkować oraz wydalać żółć z naszego organizmu. Dlatego polecany jest przy problemach z wątrobą, z, z zatruciami pokarmowymi, czy też przy kuracjach oczyszczających, do których Was serdecznie zachęcam. Wspiera również trawienie oraz pracę naszych jelit. Herbata z mniszka może pomóc w przypadku wzdęć, różnego rodzaju niestrawności, czy też braku apetytu. Niezwykle istotną właściwością mniszka jest to, że obniża poziom cukru oraz cholesterolu. Może być szczególnie korzystny dla osób z insulinoopornością oraz osób, które przestrzegają diety przeciwcukrzycowej. Mniszek lekarski również działa moczopędnie, dzięki czemu wspomaga oczyszczanie naszych nerek. Co ciekawe, mniszek lekarski zawiera również wiele potasu, więc tak naprawdę nie wypłukuje go w tak dużej ilości jak tradycyjne leki moczopędne, więc zdecydowanie pomaga przy zatrzymaniu wody w organizmie, czy też wszelkiego rodzaju problemach z nerkami. Mniszek lekarski wykazuje również właściwości przeciwzapalne i przeciwnowotworowe. Związki zawarte w mniszku, takie jak flawonoidy czy polifenole, wykazują również działanie antyoksydacyjne. Dzięki temu chronią one nasze komórki przed mm, uszkodzeniami, czy starzeniem się. Niektóre badania wskazują na potencjał mniszka do zwalczania komórek nowotworowych, więc zdecydowanie warto go stosować chociażby z tego powodu. Mniszek lekarski pozytywnie również wpływa na stan skóry oraz gojenie się ran. Mniszek stosowany zewnętrznie w postaci kremów, maści czy jakichkolwiek toników, naparów wpływa pozytywnie na stany zapalne skóry i pomaga zdecydowanie również w walce z trądzikiem i łagodzi również wszelkiego rodzaju podrażnienia na naszej skórze. Omówię teraz zastosowanie mniszka lekarskiego, bo jest to zdecydowanie roślina, której wszystkie części są jadalne i lecznicze, więc zarówno kwiaty, liście, jak i łodygi, a także korzeń może być bez problemu spożywany i ma wiele właściwości prozdrowotnych. Liście mogą być wykorzystywane zarówno do sałatek, jak i wszelkiego rodzaju um, koktajli czy naparów, ale warto pamiętać o tym, żeby zbierać młode liście mniszka, bo wtedy są mniej gorzkie. Ja też, jeśli robiłam sałatkę, to najpierw je sparzałam, żeby po prostu ta goryczka z nich chociaż trochę e, zniknęła. Kwiaty mogą być wykorzystywane z kolei na, e, również jako napar, e, jako herbatkę, która działa również uspokajająco, więc e, jest to coś, czego na pewno potrzebujemy w dzisiejszych czasach, ale może być również stosowana jako olejek, w sensie kwiaty mogą być stosowane do produkcji olejku czy syropu, tak zwanego miodu z mniszka lekarskiego. Korzeń również może być wykorzystywany do naparów, ale również y, może być w postaci suszonej, mielonej, czy nawet jako zastępstwo dla kawy. Y, sama nie próbowałam go pić w ten sposób, ale słyszałam, że naprawdę ma bardzo dobry smak, więc warto spróbować. Jeśli chodzi o przepis na herbatkę, to około łyżkę suszonych kwiatów, liści czy korzenia zalewamy wrzątkiem, przykrywamy, odstawiamy na dziesięć minut i taką herbatkę możemy pić jeden dwa razy dziennie, najlepiej przed posiłkiem, bo wtedy pozytywnie wpłynie na trawienie. Jeśli chodzi o przepis na syrop, tak zwany miód z mniszka, ja tutaj mam proporcję na około pięćset główek kwiatu i do tych pięciuset główek dodajemy jeden litr wody. Gotujemy taki napar około piętnaście minut i odstawiamy na całą noc. Następnego dnia odcedzamy, dodajemy cukier lub miód oraz jedną lub dwie cytryny i gotujemy dość długo, aż do uzyskania konsystencji syropu. Kiedy i jak zbierać mniszek lekarski? To jeśli chodzi o łodygi, najlepiej je wykopać W październiku lub listopadzie, kiedy są najmniej włókniste. Łodygi z kolei najlepiej zrywać w okresie kwitnienia, liście jeszcze przed okresem kwitnienia, a kwiaty w maju. Wtedy są najbardziej dojrzałe i pozbawione tego charakterystycznego gorzkiego posmaku. Kwiaty należy zbierać oczywiście w słoneczny dzień, najlepiej przed południem. Kwiat wtedy jest najbardziej otwarty i zawiera najwięcej związków prozdrowotnych. To, co jest niezwykle ważne, to pamiętajmy, aby kwiaty te zbierać z czystych terenów, nie z jakichś przydrożnych obszarów, ani z pól, które są nawożone i opryskiwane pestycydami, bo pamiętajmy, że później to my to wszystko przyjmujemy do własnego organizmu, więc im bardziej naturalne tereny, tym lepiej. Mniszek lekarski to dowód na to, że natura naprawdę wie, co robi i tak naprawdę mamy aptekę pod swoimi nogami. Wystarczy czasami wyjść z domu i rozejrzeć się, żeby znaleźć prawdziwie cenne składniki, które przyroda nam podsuwa pod sam nos. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję, bo myślę, że to nie jest ostatni odcinek na temat kwiatów łąkowych i ich właściwości prozdrowotnych. Jeśli nie widzieliście jeszcze filmiku o właściwościach prozdrowotnych forsycji, odsyłam Was tutaj lub do linku w opisie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dużo zdrówka, kochani. Pa, pa!